OdNowa. Katolicy w dyskusji.
Witamy Was w kolejnym tygodniu, to jest audycja OdNowa.
Ksiądz Adam Nowak.
I Mateusz Żelazny, witamy bardzo serdecznie. Dzisiaj o temacie trudnym, tak sobie wymyśliłem, mam nadzieję, że jakoś przez niego przebrniemy, bo to temat długi i szeroki, na pewno nie uda się go dotknąć w odpowiedni sposób dzisiaj w tym programie, ale spróbujemy chociaż trochę. Jest jesień, bywa tak melancholijnie na zewnątrz, ciemno, czasem to jest dość, powiedzmy, depresyjne.
Nie bójmy się tego słowa.
Tak, czasem to też dotyka niestety naszej wiary. I dzisiaj chciałem, żebyśmy porozmawiali o tym, co robić, czy jak reagować duchowo, kiedy nasza wiara przestaje dawać pocieszenie, kiedy pojawiają się w naszych głowach, w naszej duszy pewnego rodzaju pretensje do Pana Boga, że nie czujemy Jego obecności. A myślę, że w dzisiejszych czasach, w czasach takiego szumu medialnego i bardzo szybkiego życia, wielu takich stymulantów, które też działają na nas, to jest chyba dość częsty przypadek.
Myślę, że masz rację. Natomiast gdy rozpocząłeś ten temat, to jedno takie słowo klucz mi przyszło do głowy, a mianowicie wytrwałość.
Mhm.
I z racji też tego, że ty jesteś sportowcem, to myślę, że dobrze zrozumiesz to porównanie, że wiara jest czymś w człowieku, co jest utracalne. Wiara nie jest dana raz na zawsze, czyli jeżeli dzisiaj mogę powiedzieć, że wierzę, nie znaczy, że jutro będę wierzył tak samo.
Mhm.
Ta wiara może być albo rozwijana, albo może być tracona.
Mhm.
No i oczywiście często dzisiaj spotykamy się z tym, że ludzie są wypłukiwani z wiary, że w jakiś sposób brak pracy nad sobą pod względem duchowym powoduje, że życie codzienne, jakieś łudy, jakieś nie wiadomo jakie sytuacje, trudności powodują, że gdzieś ta wiara z nas ulatuje.
I jak nad tym pracować?
No, zacząłem mówić o tym, że jesteś sportowcem i że zrozumiesz to porównanie, ponieważ pod względem duchowym myślę, że dokładnie tak samo trzeba działać jak w przypadku na przykład rozwoju fizycznego. Nie da się mieć efektów na siłowni, jeżeli nie podejmuje się treningów.
Mhm.
Nie da się mieć efektów na boisku, jeżeli się nie podejmuje treningów. I zauważ, że jako sportowiec myślę, że przyznasz mi rację, że kiedy trenujemy, też są różnego rodzaju momenty, kiedy przeżywamy takie trudności, zniechęcenie, kiedy nam się już nie chce, kiedy mówimy nie, odpuszczę, to jest ponad moje siły, nie dam rady, kiedy też jakoś musimy psychicznie zwalczyć to zniechęcenie, aby pomimo wszystko dalej kontynuować to, co rozpoczęliśmy.
Mhm.
I pod względem duchowym jest dokładnie tak samo.
Okej, a to nie jest paradoksalnie jeszcze większy wymiar wiary, no bo ktoś by powiedział, że to jest pewnego rodzaju uczciwość wobec Pana Boga, że nie czuję cię, ale nie odchodzę, zostaję, czekam na ten moment, kiedy znowu te emocje się we mnie pojawią, ale naprawdę trzeba mieć bardzo dużą wiarę, żeby mając kryzys wiary, jednak mimo wszystko przy tej obranej kiedyś tam ścieżce zostać.
No myślę, że przede wszystkim ten mit trzeba obalić, że wiara to nie emocje.
Mhm.
Więc jeżeli ktoś na przykład, nie wiem,
Wiara się zaczyna tam, gdzie się emocje kończą?
myślę, że tak, ponieważ wiara jest takim elementem, który daje siłę pomimo tego, że nie ma emocji.
Mhm.
Bo jeżeli ktoś na przykład swoją wiarę buduje tylko i wyłącznie na jakichś wzniesieniach emocjonalnych, na tym, że coś mi to daje, że mam poruszenie serca, że czuję się jakoś uwrażliwiony i że to jakoś do mnie dociera, no to właśnie to jest, ja bym to porównał do tego budowania na piasku, ponieważ to jest bardzo słaby fundament do tego, żeby na tym budować swoją wiarę i obraz w ogóle Pana Boga.
Mhm.
Ja myślę, że wiarę należy budować i wręcz trzeba o tym powiedzieć, że nad tym trzeba codziennie niesamowicie pracować i praca nad tym, aby wierzyć, aby tej wiary nie utracić, aby ją wzmacniać i aby ją w jakiś sposób rozwijać, no to to jest no, ciężki kawał pracy i to jest ciągłe odpowiadanie Panu Bogu tak codziennie, pomimo przeróżnych trudności, pomimo tego, że jakby wszystkie znaki na niebie i na ziemi ci mówią, że daj sobie spokój.
Mhm. Czyli jest w tym jakiś głębszy sens, jeżeli odmawiamy pewne modlitwy, czy szukamy pewnego kontaktu z Panem Bogiem, nawet jeżeli zdaje nam się to machinalne, albo zdaje nam się to niepotrzebne, albo na przykład czujemy, że nie wiem, grzech nas od Pana Boga w jakiś sposób odciąga, bo nie wiem, nie czujemy się godni czy właściwi na ten moment, żeby z Panem Bogiem rozmawiać.
No tak. Ja myślę, że czasami rutyna pozwala utrzymać siebie w tej bliskości przy Panu Bogu pomimo tego czasu duchowego utrapienia. Kiedy rzeczywiście gdzieś tam, no powiedzmy, przeżywam taką noc pod względem mojej wiary.
Natomiast no, trzeba tutaj też powiedzieć, że czasami jest tak, że my możemy, mówię od strony nawet mnie jako kapłana, wykonywać czynności kapłańskie, możemy spowiadać, chrzcić, możemy odprawiać mszę świętą, a możemy być niewierzący. I to jest straszne w tym znaczeniu, że to jest właśnie to, o czym powiedziałem, że jeżeli my nie będziemy pracować sami nad sobą, bo czasami ludzie się dziwią, że kapłani jeżdżą na rekolekcje, nie żeby je poprowadzić, ale żeby samemu czerpać.
Mhm. Mhm.
I to jest niesamowicie potrzebne, żeby pracować nad sobą codziennie poprzez codzienną modlitwę, poprzez modlitwę brewiarzową w kontekście życia kapłańskiego, chociaż modlitwa brewiarzowa jest modlitwą Kościoła, czyli każdy powinien się nią modlić, ale poprzez rozważanie Słowa Bożego, poprzez codzienną Eucharystię, przyjmowanie Komunii Świętej, trwanie w łasce uświęcającej.
Mhm.
To są wszystko składowe na to, żeby otwierać swoje serce na tą obecność Boga i właśnie na tę łaskę, jaką nazywamy wiara.
Sakramenty i modlitwa nie tracą swojej mocy, niezależnie od tego, czy ten, kto ich udziela, jest wierzący, czy nie, i czy ten, kto przyjmuje, wierzy w danym momencie, czy nie.
No tak, masz rację. Tutaj jakby stan duchowy kapłana nie wpływa na jakość wykonywanego sakramentu, czyli oczywiście jeżeli ksiądz jest w stanie, nie wiem, grzechu ciężkiego i odprawia mszę świętą, to on popełnia grzech.
Mhm.
I to jest obciążenie jego sumienia. Natomiast dla wiernych całkowicie ten sakrament w 100% jest piękny, jest czysty, jest doskonały, ponieważ uświęcony mocą samego Chrystusa, mocą samego Boga. I tak jest z każdym innym sakramentem. Stan duchowy szafarza sakramentu nie wpływa na jakość tego sakramentu.
I tak samo jest z nami, jeżeli my mamy pewnego rodzaju wątpliwości, ale jednak my mimo wszystko, mówiąc brzydko, przymuszamy się do tego, żeby, nie wiem, pójść w niedzielę do kościoła albo rano się pomodlić, to też będzie miało na nas pozytywny wpływ.
No jasne, ja myślę, że czy wymuszona, czy niewymuszona, czy przez kogoś, czy przez siebie samego, kiedy się do tego zmuszamy, modlitwa zawsze mniej lub bardziej owocuje.
Mhm.
I ja myślę, że nawet gdy słyszeliśmy całkiem niedawno tę przypowieść o wdowie, która poszła do tego nieuczciwego sędziego prosić o to, żeby się nią zajął, żeby wziął ją w obronę i obronił ją przed jej nieprzyjaciółmi, No to właśnie ta wytrwałość wdowy pokazuje nam i no daje nam też Chrystus w ten sposób przykład, jak ta nasza modlitwa powinna wyglądać, że to nie da się zrobić tak, że za pstryknięciem palcami wszystko otrzymamy. Czy to w kontekście tych potrzeb czy próśb, które zanosimy do Boga, czy też w kontekście naszej duchowości, że ona nie będzie taka, że Pan Bóg da nam wiarę za pstryknięciem palcami, bo to nie jest złota rybka.
Mhm.
I Pan Bóg nie spełnia naszych życzeń, ale rzeczywiście poprzez czas, poprzez zrządzenia, poprzez konkretnych ludzi, których stawia na naszej drodze, daje nam możliwość rozwoju i w ten sposób również opiekuje się nami, czyli w ten sposób spełnia się nad nami ta Boża opatrzność.
Kropka. Zostańcie z nami, za chwilę wracamy do naszej rozmowy.
OdNowa. Katolicy w dyskusji.
Wracamy do naszej rozmowy dzisiaj o trudnościach związanych z wiarą, niewiarą, z wątpliwościami, innymi tego typu sytuacjami, które mogą nas dotykać w trakcie naszego rozwoju duchowego. Zastanawiam się nad pewną rzeczą, czy nie jest to pewnego rodzaju ścieżka, którą każdy z nas musi przebyć, bo takie sytuacje, w których trochę tracimy kontakt z Panem Bogiem, w których trochę zaczynamy mieć poważniejsze wątpliwości, to mogą być sytuacje rozwojowe i chyba każdy musi przejść przez taki element utraty pewnego rodzaju magicznego wizerunku Pana Boga, który właśnie jest oparty na emocjach, na uniesieniach, czy na cudzysłowie, ja lubię czasem właśnie to podkreślać, na zaklęciach czy modlitwach, które traktujemy jak zaklęcia i nie rozumiemy zupełnie tego, że to zupełnie inaczej działa. Chyba każdy musi na pewnym etapie dojrzałości swojej wiary przejść przez ten moment i zrozumieć, że Pan Bóg to nie jest czarodziej na chmurce, który się cały czas do nas uśmiecha.
Im szybciej to zrobi, tym lepiej tak naprawdę, bo już takie moje doświadczenie kapłańskie pokazuje, że jednak często można spotykać takie osoby, które należąc do jakiejś wspólnoty, czy próbując też poszukiwać Pana Boga poprzez swego czasu dosyć modne modlitwy o uzdrowienie, takie, które były organizowane tutaj czy w Kielcach, czy też wyjeżdżało się gdzie indziej, bo był jakiś charyzmatyczny, czy ojciec, czy kapłan i w tym się uczestniczyło, to myślę, że nie zdradzę tajemnicy spowiedzi, jeśli powiem, że kiedyś miałem okazję posługiwać przy tego typu mszy świętej właśnie w konfesjonale I bardzo niepokojącą rzeczą jest, gdy ci ludzie spowiadali się między innymi z tego, że ostatni raz na mszy świętej byli miesiąc temu na tego typu mszy świętej.
Mhm.
Że na przykład ci ludzie nie potrafią dostrzec wartości mszy świętej, tej, która jest o uzdrowienie, i że wartość tej mszy świętej jest dokładnie taka sama, jeśli nawet ksiądz w tygodniu recytuje mszę świętą, nie ma żadnych śpiewów, nie wiem, nie ma żadnych ochów i achów i żadnych uniesień, nie wiadomo czego, to wartość Eucharystii mszy świętej jest dokładnie taka sama, bo to sam Chrystus modli się za nas. I może nawet na to bym chciał zwrócić uwagę bardziej, że my niejednokrotnie w przeżywaniu naszej wiary postrzegamy to bardzo egoistycznie i często patrzymy na to, że to my szukamy Pana Boga.
Mhm.
I nie dostrzegamy tego, że tak naprawdę to On nieustannie szuka sposobu na to, żeby dotrzeć do naszego serca. Bardzo często, kiedy sam przeżywam jakieś trudności, przypominam sobie tekst z Apokalipsy, z rozdziału 3, gdzie tam najpierw w wersecie 19 jest napisane tak dość cierpko, że ja tych, których kocham, karcę i ćwiczę. Czasami sobie myślę w tym kontekście, Panie Jezu, Ty już mnie tak mocno nie kochaj, <laughs> żeby aż tak nie doświadczać tych różnych problemów czy trudności. Ale gdy spojrzymy na 20 rozdział, przepraszam, na 20 werset trzeciego rozdziału Apokalipsy, to tam już jest zaraz właśnie wyjaśnione, że oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał. Czyli to jest właśnie jakby ta logika Boża, że poprzez te przeróżne, może nieraz trudności, poprzez cierpienie, poprzez różnego rodzaju doświadczenia, które przeżywamy, Pan Bóg potrafi otworzyć nawet nie oczy te nasze fizyczne, ale te oczy naszego serca na to, że On jest przy nas, na Jego obecność.
Mhm. Mhm.
I dzięki temu my rzeczywiście wtedy potrafimy otworzyć swoje serce na Jego miłość i dzięki temu wzrastamy w wierze. Ja na obrazku prymicyjnym miałem taki tekst z Ewangelii Łukaszowej z 22 rozdziału. Tam oczywiście jest o prymacie, kiedy Pan Jezus mówi w kontekście prymatu świętego Piotra, że on ma wzmacniać swoich braci, ale zanim to powiedział, powiedział takie zdanie: ja prosiłem za tobą, żeby nie ustała twoja wiara.
Mhm.
I myślę, że każdy z nas musi mieć świadomość tego, że nie jesteśmy w tym sami. Że rzeczywiście przynajmniej Eucharystia jest takim momentem, kiedy to rzeczywiście Jezus prosi za nami i kiedy Jezus w różnych intencjach wstawia się za nami u swojego Ojca i my nie jesteśmy w tym sami. On jest przy nas, tylko chciejmy na tę prawdę się otworzyć.
Jak mówiłeś tak o tych tematach związanych z tymi mszami o uzdrowienie, z tym, co tam w konfesjonale się działo i potem o tych kwestiach związanych z cytatami z Apokalipsy, no, napadła mnie taka refleksja. Popraw mnie, jeśli się mylę, ale wydaje mi się, że może w tym jest sęk, że to nie Pan Bóg nas opuszcza w naszym życiu, tylko On burzy nasze błędne wyobrażenie o Nim samym. Czyli my z powodu ludzkiego rozumowania i przystawiania Pana Boga do takich ludzkich cech charakteru, które znamy z naszego codziennego życia, wyrabiamy sobie jakiś obraz Boga, który jest błędny i przez to właśnie mamy też błędne oczekiwania. To też Pan Bóg musi przez pewne wydarzenia i przez pewne sytuacje w naszym życiu ten obraz troszeczkę przerysować, żebyśmy wiedzieli, z kim mamy tak naprawdę do czynienia.
No często tak jest. Ja nawet nieraz używam dosyć takiego mocniejszego słowa, że czasami Pan Bóg musi nas przeorać w życiu, żeby nas w jakiś sposób odrzeć z tych naszych błędnych wyobrażeń na Jego temat.
Mhm.
A jest ich mnóstwo. Kiedy na przykład nasza wiara jest niedojrzała i my ciągle potrafimy postrzegać Boga jako Bozie przez pryzmat tego dziecięctwa naszego i gdzieś okazuje się, że nie poszliśmy do przodu w rozwoju tej wiary, że zostaliśmy gdzieś na poziomie dziecka.
Mhm.
No a może tylko przypomnę o tym, że każdy człowiek składa się z różnych sfer, z tej cielesnej, duchowej, z tej intelektualnej i każdą z tych sfer należy rozwijać. Niejednokrotnie jak miałem katechezę do rodziców przed sakramentem Chrztu Świętego, no to o tym przypominałem i mówiłem do nich tak, że często nie trzeba wam przypominać o tym, żebyście dbali o rozwój czy to fizyczny, choć on się dzieje naturalnie, bo poprzez wzrost i tak dalej, organizm się rozwija, ale czy to, że należy też rozwijać ten intelekt dziecka, no to rodzice to doskonale, szczególnie dzisiaj rozumieją, posyłając na przeróżne korepetycje i zajęcia dodatkowe z różnych rzeczy.
Mhm.
O tyle bardzo często zapominamy o rozwoju duchowym, że to powinno iść wszystko jakby równym tempem w człowieku, bo jeżeli tak nie jest, to właśnie wtedy karłowaciejemy w którymś momencie.
Mhm.
No wyobraźmy sobie, że w którymś momencie Dziecko nie idzie do szkoły, nie idzie do kolejnej klasy, nie poznaje kolejnego zasobu wiedzy, który powinien być mu w danym momencie podany, no to wiadomo, że no w jakiś sposób on będzie miał, to dziecko będzie miało jakieś doświadczenia, tak? Ale no nie będzie tej konkretnej wiedzy. No i przez to też no jakiś niedorozwój się tutaj może wytworzyć. I pod względem duchowym jest identycznie. My powinniśmy ciągle starać się o ten rozwój duchowy, który nam umożliwiają, czy to chociażby to cotygodniowe przychodzenie do kościoła, czy też należenie do jakichś wspólnot przyparafialnych, czy też jakaś też indywidualna może lektura, czy to duchowa, czy też poszukiwanie poprzez różnego rodzaju charyzmatycznych księży, którzy no, publikują różne tematy, które omawiają, czy to na różnych forach społecznościowych, czy w internecie. No są różne możliwości tego, aby poszukiwać tego, ale nie możemy spocząć na laurach i powiedzieć sobie, że Panie Boże, takiego mnie stworzyłeś, takiego mnie masz. Bo ta przestrzeń duchowa jest bardzo olbrzymią przestrzenią, która musi być w człowieku zagospodarowana i nie mogę no, z tego zrobić ugoru. To musi być zagospodarowana przestrzeń.
Mhm. Czyli praca, praca, jeszcze raz praca. To jest pierwsza konkluzja dziś, ale nie ostatnia. Zostańcie z nami, za chwilę wracamy.
OdNowa. Katolicy w dyskusji.
Wracamy do naszej rozmowy. Dzisiaj dużo o ciemnej nocy wiary, o różnego rodzaju wątpliwościach, o tym, jak sobie można z nimi radzić, pewnego rodzaju przemyślenia. Z punktu widzenia kapłana, ale też z punktu widzenia osoby świeckiej, w jaki sposób można towarzyszyć takim osobom, które przeżywają właśnie takie trudności, które mają problem z kryzysem wiary albo z kryzysem poczucia obecności Boga w swoim życiu?
Wiesz co, powiem ci, że ja sam niejednokrotnie jako kapłan mam trudność z tym, żeby umieć jakoś właściwie doradzić. I powiem ci, że nawet nie próbuję jakoś się w tym wzbijać na jakieś takie wyżyny, że ja teraz jakąś mądrość muszę komuś powiedzieć, bo myślę, że to jest błędna postawa.
Mhm. Towarzyszenie jest wystarczające w takim razie?
Bardzo często myślę, że taka osoba po prostu potrzebuje kogoś, komu może powiedzieć o pewnych rzeczach. Niekoniecznie musi usłyszeć jakąś złotą radę, bo boję się, że my kapłani niejednokrotnie próbujemy silić się na to, że no trzeba z czymś tego człowieka zostawić, tak?
Mhm.
Trzeba mu coś mądrego powiedzieć.
Ale to jest chyba takie ludzkie, że my jak widzimy, że ktoś cierpi i przychodzi do nas z pewnego rodzaju rozterkami, to chcemy mu w jakiś sposób doradzić.
No tak, tylko że niekoniecznie też my sami jesteśmy w takim etapie może swojego życia, czy też nie możemy się nie czuć na siłach do tego, żeby doradzić.
Mhm.
A ktoś ma na tyle zaufania do ciebie, że akurat ciebie wybiera, żeby ci o tym powiedzieć, żeby się tobie zwierzyć. Więc nawet pod kątem tego, że no ja sam proszę niejednokrotnie Ducha Świętego o to, żeby jakby dał światło, tak?
Mhm.
Czy to w konfesjonale, czy to przy tego typu rozmowach duchowych, żeby wiedzieć, w jakim kierunku tę rozmowę poprowadzić, żeby tak naprawdę to Duch Święty poprowadził tę rozmowę. Niejednokrotnie jest tak, że przyznaję się do tego i mówię, że słuchaj, nie wiem, co ci powiedzieć w tej sytuacji. Nie wiem, co mam ci doradzić. Chcę, żebyś wiedział, czy wiedziała, że cię rozumiem, że w tym nie jesteś sam, że jakoś ci w tym towarzyszę, czy swoją modlitwą, czy też myślą, czy nawet tym, że no, zostało mi to przez ciebie przedstawione, przekazane, że ja w tym jestem z tobą. I ja myślę, że też właśnie ta obecność niejednokrotnie jest niesamowicie ważna.
Mhm.
I dla jednego może być to wystarczające. A no powiem szczerze, że też bardzo nie lubię takich postaw, bo nieraz się spotkałem z tym, że komuś mówię o swoich trudnościach, o swoich przeżyciach i ktoś mi mówi, wiem, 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 rozumiem, rozumiem, no wiem, wiem, wszystko wiem, wszystko wiem, nie?
Mhm.
No ja nie jestem najmądrzejszy. Ja mogę czegoś nie wiedzieć.
Mhm.
I wiesz, w tym kontekście wydaje mi się, że właśnie taka postawa zrozumienia i wysłuchania jest niesamowicie ważna dla tego drugiego człowieka. Że niejednokrotnie oni nie oczekują tego, żeby im właśnie coś radzić.
Mhm.
Bo no wierzę głęboko jednak, że Pan Bóg kieruje życiem poprzez zrządzenia, poprzez to, że On nie, to nie muszę być ja, to może być inny człowiek, który przyjdzie i da słowo. Ale
Czasem przypadkiem.
tak. I oczywiście to jest ten kontekst, gdy każdy z nas powinien otwierać się też na to słowo, które może do nas w przeróżny sposób docierać. Może to będzie w czasie kazania, może to będzie, nie wiem, przypadkowo spotkana osoba, która powie słowo, które we mnie gdzieś tam znajdzie zakotwiczenie.
Mhm.
Więc ja myślę, że potrzebna jest taka otwartość. Natomiast nam jako kapłanom czy osobom, do których różne osoby przychodzą z trudnościami, wydaje mi się, że potrzeba takiej pokory w tym, że no, ja nie jestem zbawicielem.
Mhm.
Chrystus jest Zbawicielem i ja mogę stać się narzędziem w Jego ręku, ale nie powinienem się silić, że zawsze muszę nim być.
Jako chrześcijanie wiemy, że Pan Bóg nas prowadzi i opiekuje się nami, nie zostawia nas w żadnej sytuacji i cały czas możemy liczyć na Jego obecność. Ale czasem ciężko jest, będąc w takiej sytuacji, mieć tą wiarę, że wszystko jakoś się ułoży, że Pan Bóg jakoś nam to wszystko wyprowadzi i będzie ten moment, kiedy znowu poczujemy, że mamy tą wiarę, że Pan Bóg jest obok nas.
No to prawda, że wtedy ciężko w to uwierzyć. Niemniej jednak no tutaj ciągle Słowo Boże jest odpowiedzią na to, bo czy w Ewangelii możemy przeczytać o tym, jak Chrystus mówi o tych liliach na polu, o tych ptakach, którymi jakby mimo wszystko Pan Bóg się opiekuje, no bo mają co jeść, że pięknie wyglądają, że są tak pięknie obleczone, to o ileż bardziej wy jako dzieci Boże jesteście dla mnie ważni i o ileż bardziej o was się Bóg troszczy codziennie. No to jest jedna odpowiedź. A druga, no to ze Starego Testamentu tu ciągle jakby wracamy do tej postaci Hioba, nie? Który no mimo wszystko miał w sobie tą wiarę, tę ufność w to, że czy w szczęściu, czy w nieszczęściu, czy w zdrowiu, czy w chorobie, czy w byciu w pełnej rodzinie, czy też w samotności, kiedy jeszcze przyjaciele przychodzą i cię dręczą.
Mhm.
Pan Bóg jest obecny. I jakby to życie Hioba też właśnie nam przedstawia to, że dochowanie wierności i tej ufności do końca przynosi skutki, przynosi nagrodę. I ja wiem, że często w nas demon znajduje żyzny grunt do tego, żeby nam pokazać, że Pan Bóg się tobą nie opiekuje, jesteś dla Niego nieważny. A właśnie przeciwnie, Pan Bóg próbuje każdego dnia nam no nie tyle udowadniać, ale pokazywać, że jesteśmy dla Niego szczególnie ważni i że szczególnie nas umiłował miłością bezinteresowną.
Czyli zmierzając do takiej końcowej konkluzji, wiara jest decyzją, świadomą decyzją, decyzją miłości, a nie decyzją emocji.
Tak, ale jest też, myślę, konkretnym wyborem. I właśnie tak jak powiedziałeś, decyzją, czyli jeżeli mówię, że wierzę, To znaczy, że ja daję wiarę temu, co na przykład Chrystus mówi. Czyli ja wierzę w to, co On powiedział, wierzę w to, co On zrobił, czyli w jakiś sposób przyjmuję swoim sercem i otwieram się na to. Czyli tym jest tak naprawdę wiara, czyli jest aktem mojej woli też. Czyli świadomym otwarciem się na to, co proponuje nam Pan Bóg.
I tego wam życzymy, żebyście w tych najtrudniejszych momentach swojego życia, swojej wiary mieli siłę na to, żeby w tej woli, w tym akcie swojej woli, w tej decyzji wytrwać.
Szczególnie w tej trudnej jesiennej aurze. <laughs>
A my wam będziemy towarzyszyć za tydzień również. Bardzo dziękujemy serdecznie za dziś.
Wszystkiego dobrego życzymy. Ksiądz Adam Nowak.
I Mateusz Żelazny. Do usłyszenia za tydzień.